Cześć wszystkim, z tej strony Sołod, a to jest Kangurek Kakałko. Kao. Moi drodzy, witam was serdecznie, witam was dzieciaczki. E, <laughs> pogramy sobie dzisiaj w Kangurka. Najnowsza produkcja. Zacząłem w niego grać przedwczoraj i tyle wspaniałych normalnie wspomnień mi się e, przypomniało, jak się to się grało za dzieciaka w gry Hugo, w Crasha.
Coś tu jest nie tak. Coś wyczuwam. Ta energia?
Ojej. Creme de la creme. Wspaniałe, wspaniałe, sentymentalne yy, myśli. Dlatego to też uznałem, że szybki materiał pokażę wam gameplay. Nie będę się tu rozwodził o jakichś mechanikach, o fabule. Nie, to nie o to tutaj chodzi. To jest czysty fun. Ta gra ma zrelaksować. Nie z... Nie, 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 nie chciałem coś użyć innego słowa. To ma być chilloutowa przygoda po prostu. Dobra, lecimy, słuchajcie. Założyłem na dupkę naszemu kangurkowi dzieci kurteczkę i czapeczkę, żeby nie zmarzła mu dupka. Ej, ale nie, w ogóle przepraszam, dupka to on, to, to dupkę to on ma odkrytą w ogóle. I ogonek. Nie, ogonek, puszysty ogonek, nie? Dobra, to będzie trochę taki, trochę, trochę dziwny gameplay, będę mówił takim śmiesznym głosem. Psychola. Dobra. Uuu. Uuu. Spider-Man. Mordy misia. Taki elegancko. Po Crashu ta gra jest tak banalna po prostu, że można w nią grać z palcem w dupie. O, przepraszam za brzydkie słownictwo. No co jest? <laughs> To, e, ale jak mam to? Ale ja nie, ja nie rozumiem, nie? Nie, nie wiem jak ja mam... O, K. Jak kakao. A, a, a dobra, trzeba było... Okej, dobra, już wiem. Dobra. <laughs> To banalne granie. No znowu jakim trzeba być ciulem. Dobra, o. Okej, podskakujemy i klikamy. Zbieramy dukaty. To jest nasza waluta w grze, za które możemy sobie potem wymienić. Z, potem możemy po prostu za te dukaty kupić sobie coś w sklepiku. A takie elementy kosmetyczne. Trochę więcej życia. Nic skomplikowanego.
Hop, hop, hop i hop. Elegancko. I kawałek żyćka. O. Uuu, ślizgamy się. Co on tam tak? Co to? O! Co to za kule jakieś owcze? Czy to były owce? Chyba tak. Także gra dla dzieci, dla dorosłych, dla początkujących graczy, jeżeli chcą zagrać, zacząć swoją przygodę z giereczkami. Dlaczego? Bo jest bardzo łatwa, sympatyczna, relaksująca. Wow. No i git. Kamyczek zebrany. Mamy sejwik. Bij w dzwon, kangurku, bij w dzwon. Dobra, mamy życie. O. Dobra, mamy tutaj, tak jak widzicie, ym, taką lodową ścianę, więc żeby ją rozbić, należy po prostu mieć rękawice z ognia. O, i cyk. A. Chciałem powiedzieć jak A, jak A, n, ale nie, nie wypada. Muszę się powstrzymać od spreśnych myśli w tej grze, chociaż akurat wyjątkowo dużo więcej mnie ich nachodzi. <laughs> Hopa. O, o, nie, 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 nie chciałem tam! Dukaty mi przepadły w mordę misia. O. O, gorąca para. Żeby nas w dupę nie poparzyła. O, o, mamy to. Szybko. Dobra. Dobrze idzie. O, o, e. Oj, nie, nie! O, kangurku, bo dostaniesz w dupkę. Dobra. Co to za typ z tą pałką? Co spadają? Ty. Ty owco cholerna.
Uhu. No nie, dukaciki moje. Kurde, ciężko jest wszystkie zebrać. Nie, mam jedno życie. No nie, jeszcze ta owca! Kurde, nie jest tak easy. No nie wierzę w to. <laughs> To tak jest, jak chcesz coś komuś pokazać, nagrać, to nie wychodzi magia kamery. A jak sam grasz prywatnie, to bez problemu, nie? O, prosto na gębę. Bo to przez te pieniądze ja chcę wszystkie zebrać. Dlatego dzieci, niech chciwość was nie opęta. Ja już jestem opętany, nie? Ale, ale was, was jeszcze może można naprawić. Także pieniądze to nie wszystko. Olać dukaty. Życie jest ważniejsze. O, widzicie, o, widzicie, co się dzieje. Wow, wow. Dobra. Ej, zaraz, on był ubrany. O, no i jest. <laughs> Kangurek.
Co to było?
Jej duchowa postać nie zmieniła się.
Co?
osiem minut, dobra. Fajna plansza. Dobra, zróbmy sobie jeszcze jedną, no bo jednak mimo wszystko to było dość krótkie i szybkie. Dobra. Ja już się wcześniej zebrałem, nie chcę mi się ich drugi raz zbierać. Uhu, małpka. B. B. O, tak nazwę odcinek. B. Możemy tu wejść? Nie, nie możemy. Brakuje nam kryształków. Dobra, to chodźmy tam. B. B. Tutaj? O, możemy, dobra, to wchodzimy. Gorące źródła. Uuu. Może zrobię z tego miniseryjkę. Serwus? B. O, B znaczy serwus. No i wszystko jasne. Oj, jak dupa by mi się poparzyła. Tych gorących źródeł. Czy nie, czy mogę wejść? A nie, mogę wejść. Dobra, spoko. E, o, wchodzimy, dobra.
Okej. Bijemy bałwanka, bijemy. Pysku. On wypluwa dukaty. Nie, prawdziwy bałwanek tak nie zrobi. Jakby to jakieś dziecko jednak oglądało, to prawdziwy bałwanek tak nie zrobi. Uuu. Co? O ty, owco ty. B. Ja ci dam B. Gdzie? On strzela do mnie owcami. Ten ba baran. O, żyćko. Och ty. Biednymi owieczkami. B. Ty. Ty świnio, ty barańska. Biedne owieczki. O, jeszcze jeden. Hop. O, jeszcze jeden? Hop. Ile tych dukacików? O, okej. Okay. O, nie! Ból, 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 ból. Dobra. Spróbujmy raz jeszcze. Och, och ty! Co to za rybki jakieś głodne? B. Och ty, och ty. B. Jakie, jakie piranie w mordę misia. One chcą nas w dupkę ukryć. Opie, o, o, jakie mordy paskudne. Och ty. Poszła zaraza. Mm. Coś musimy uderzyć. O, dobra. Nie. Musimy najpierw zamrozić nasze rękawice. O. No, tak nie rozbijemy. O. I teraz rzucić sobie w to. I wówczas się nam, o, ładnie woda zamraża. O, dobra, mamy jeden. Teraz potrzebujemy ognia, widzę. O ty. Wow. O. No, bij go po pysiu, no. Chodź tutaj.
Dlaczego go... A, bo on w wodzie nie umie bić się. Okej. Okej, dobra. Już myślałem, że zmienił... Zmienił swój tok myślenia, został pacyfistą czy coś. O! Kurczę. Ale dobra, ale dobra. O, rozpuścimy sobie to. Tam coś takiego fajnego było, chciałem wam to pokazać. Okej, fajnie. Nie, no jeszcze raz. O, bo tutaj są dukaty. Dobra. O, on tak fajnie potrafi na tym, na tych uszach chodzić. I zobaczcie. O. <laughs> I teraz dzieci zakryjcie uszy, nie? Bo to będzie dla dorosłych. Żebyście wy tego nie słyszały. Ej. Spróbujcie tak zrobić sobie siusiakiem, chłopaki. <laughs> Ping, ping. Kochanie, co ty robisz? To? Nie, nic, nic. Yy... Naprawdę za dużo grasz tego kangurka. Już się nie potrzebuję, mała. <laughs> Znalazłem nową technikę. <laughs> Bijemy w dzwona. O, życie elegancko. Ten dźwięk jest zajebisty. O! No. Ślizganie się... Nie, inaczej. Och ty. Och ty, owieczko, ty. No ale owieczce to wybaczę, bo ona taka miniciutka i puszysta jest. To jest czasami beznadziejne. Znaczy dobra, to jest zawsze beznadziejne, bo dyndamy się, chcemy się puścić i... O, no dobra, teraz się fartem udało, ale w ogóle w innym, w inny kierunek nam tu skręca. To jest jakieś beznadziejne w ogóle. Uhi! Dobra. Był save. Generalnie ten dzwoneczek oznacza save, nie? Więc save'ów jest tutaj mnóstwo.
Kto się na to zapisuje?
Uuu, coś nowego. Co ja mam z tym zrobić?
A, o, jakie fajne! Ależ to siwo. Ale jak ja mam to teraz... A mogę to puścić? A, mogę to puścić, okej. Ale sztos! O kurde, ale fajny patent, słuchajcie. Mega fajne. O, sekundeczkę. Hop. Gra o kangur... O, o, jakie kuleczki fajne. Dobra, ee... Co chciałem... A, kamyczka nie zebrałem. Bo się tak na tych owcach skupiłem. Ale kozackie to jest. To jest najbardziej urocza katapulta, jaką w życiu widziałem moje oczy. Zowieczek. Szybko! Położę to tu, bo ładnie wygląda. O. Dobra. Hop. O, save'uch. <laughs> Okej. O, dwóch na jednego. Ho. Mucka. Ua. Finisher. Dobra. Żyćko. Tak, poproszę. Dobra, chwytamy. Idziemy z kamyczkiem. O, elegancko. Fajnie z tym kamyczkiem idzie. Ej, co jest? A, okej. Tak uroczo.
Za piraniami?
O cholera.
Podziękuję.
Szybko, bo ugryzą nas dupkę. O. Hop. Dobra. Ojej! Oj, nie zauważyłem. Kurczę. Okej.
Dobra. E, tak jak wcześniej mówiłem, może nagram z tego jakąś miniseryjkę. Bo tutaj co lokalizacja, to lokacja to jest troszeczkę inna tematyka. Tutaj taka, no nie wiem, z Azją mi się to kojarzy. Troszeczkę. I jest dużo lodu. Inna z kolei mapka była taka bardzo tropikalna, wiecie o co chodzi. Hop. Hop. Aha. Hop. Nie no, chwyć. O. Dobra. O, to będzie... Oj! Myślałem, że trzeba jeszcze raz to kliknąć. Dobra, okej. O kurczę, zaraz zaczyna się robić ciekawie. Chociaż nie. O. No, nie chciałem puścić. To guziczki mi się mylą w mordę kopany. O. A? Ile mamy? A, na razie mamy jedną. A, na razie mamy jedną, okej. Dobra, niech wyrzuci ich woda. Pytamy? Dobra. Och ty! Eee. Och ty. Nygusie ty. Dobra. Odstawmy kamyczek. Oho, oho. Hop. Długa ta mapka, słuchajcie.
Ktoś powinien im powiedzieć, jak wygląda relaks.
Ha, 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 ha.
Leży się na plaży z zimnym sokiem kokosowym, a nie daje się skubać i podgryzać piraniom.
Ja lubię, jak na urlopie mnie piranii gryzą po jajkach. I po dupsku. Dlatego ja w takie wody ja jeżdżę przeważnie, lecę. Ja lubię.
O, oj, a. Dobra. Hop. No chodź tu. Aha, unik. Beee. Cyk. O, wszystko się nam zamroziło pięknie. Teraz możemy sobie śmiało zbierać. Pięknie. Dobra. Eee, tu już gorzej. Albowiem nie możemy zamrozić tego. O, słabo. Dobra, wracamy. Ile w ogóle mamy czasu nagrywania? dwadzieścia cztery minuty. Dobra, moi drodzy. Mamy A. I, i, i to by byłoby... O, o, o. Okej. Kurczę, miało być tak szybko. A ten czas przy tej grze naprawdę leci jak nie wiem co. Dobra. O. Hop. U, jak zasuwa z tym kamieniem. O, idziemy po śladach kopyt.
Uuu, o nie, znowu te sem-, sępy chciałem powiedzieć. Lodowce. Sople. Lodowce. Zamiast mózgu mam lodowiec.
Masz ochotę na wizytę w spa, trenerze? Na pewno by ci się przydała.
No i elegancko. O.
Co ty mi tu imputujesz?
No wiesz, relaks, spokój i odprężenie są wskazane dla osób w twoim wieku.
Kamień znaleziony.
Odpowiem ci później, jak
A coś tam się przy-, przyblokowało brzydko. No i dobra. Moi drodzy, ja już sobie tą misję na spokojnie skończę. Jeżeli chcecie więcej kangurka, to napiszcie mi komentarz, ja wtedy nagram jeszcze z jakiejś innej lokalizacji. Ale generalnie bardzo sympatyczna gra, jak widzicie. Kochani, dzieci, to by było na tyle. Także mówił Sołod, miłego dnia i widzimy się w kolejnych materiałach. Jeżeli nie chcesz pominąć przyszłych odcinków, kliknij w dzwoneczek, zasubskrybuj, będzie mi niezmiernie miło. Mnie to naprawdę bardzo motywuje do tworzenia kolejnych filmików. I tyle. Na razie, cześć!